O, widzowie, jak dzisiaj jest cudownie, jest tak ciepło, żadnej chmurki, zero chmurek, tylko słońce, praży, jest tak fajnie cieplutko, bo są wakacje i my razem z Majkiem spędzamy je na plaży, zobaczcie.
A nie krzycz tak, Niko, ja się tu relaksuję, słoneczko jest takie ciepłe, przyjemne dzisiaj, o tak.
Tak, dzisiaj jest super, super pogoda, tu mam swój ręczniczek, to jest ręczniczek Majkiego, tam mamy swoje leżaczki, a... Uuu, ej, ja ich nigdy nie widziałem, kto to jest?
Eee, mówisz o tamtych dziewczynach?
Tak, ja je pierwszy raz widzę, a one są z Majlandii?
Ja też ich, ja też ich nie, e, nie wiem, ja ich nigdy tutaj nie widziałem wcześniej.
Ej, widzowie, jakieś trzy nowe dziewczyny?
Hmm.
O co tu chodzi? Zobaczcie, normalnie jakaś różowa, jakaś zielona. Ej, co to jest?
Ej!
Majki!
E, nie mam pojęcia, Niko. E...
Ej, ona rzuca w nich jakimiś potkami, o co tu chodzi?
Ej, rzeczywiście rzuca potkami, co?
Ej, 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 co tu się dzieje, co tu się dzieje, co tu się dzieje? Zobacz, i poszła sobie.
Tak, rzeczywiście sobie poszła.
Wow. Nie no, widzowie, co tu się dzieje?
E...
Dziewczyny, chodźcie, idziemy do nich.
E, co? Majki, słyszałeś to?
Do, e, do nas? Ale przecież my ich nawet nie znamy, Niko.
Eee, ale właśnie, ja nie wiem, o co tu chodzi. Eee, tak, zdejmij okulary.
Aż zdejmę okulary. E...
Ubierz się lepiej, ubierz się, Majki.
E...
Eee, cześć.
Ale wy fajni jesteście.
Eee, fajni, ale jak to fajni?
Mam coś dla was.
E, fajnie, serduszka.
Eee, no, jakie serduszka, o co tu chodzi? Jakieś ciastko w serduszka? Dobre to ciastko.
E, przystojniaki do nas mówią.
Ale...
Mm.
Eee, ale ja was nie znam i ja, ja nie chcę z, z wami gadać.
Ja, ja też was nie znam, ja też was nie znam.
No to się poznamy wszyscy.
Eee, nie, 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 my nie chcemy, my nie chcemy, Majki, uciekaj!
E, nie, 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 my nie chcemy się poznawać. E, tak, uciekaj, one są jakieś dziwne.
Biorę narzędzia złotej.
E, e, płynę, o, ale tu jest gorąco.
Dobra, uciekam. Widzowie, gonią nas jakieś zakochane dziewczyny, ja nie wiem, o co tu chodzi. Ta wiedźma rzuciła na nich jakiś urok. Co? Poczekajcie, ja nic nie będę czekał, Majki! Uciekaj, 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 uciekaj!
Szybko, Niko, szybko. E.
Biegnij, Majki, biegnij, biegnij, biegnij!
Tak, szybko, szybko, szybko. E.
Koralowce dawaj te tutaj! I nie wiem, czemu nie są pod wodą.
Dobra, dobra, ale...
Dobra, dobra, szybko, szybko, szybko. O, dobra, tu ich zgubimy, tu ich zgubimy, Majki, słuchaj.
Dobra.
My nie możemy uciekać od nich, musimy zbudować jakąś bazę, żeby się chronić przed nimi.
Tak. Tak jest, ale ja mam...
O, patrz, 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 tam są, tam poszły.
O.
Dawaj do wody, tu, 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 do wody, do wody, do wody.
To... Ale ja mam, ja mam tylko piasek i piaskowiec, Niko, nic więcej nie mam.
A spokojnie, to zrobimy tylko z tego. Dobra, słuchaj, masz tu łopatę, masz kilofa i będziemy razem budować.
Ech. Dobra.
Dobra, one sobie gdzieś poszły, chodź tu na środek i zaraz zaczniemy kopać. Chodź, chodź, szybko, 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 szybko.
Dobra, dobra, dobra.
Tu, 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 tu.
Okej.
Dobra, kopaj, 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 wszystko kopaj, wszystko trzeba kopać, wszystko, wszystko, wszystko bierz, bierz, bierz.
Kopiemy, kopiemy, kopiemy. Ech.
Tak, tak, tak. To, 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 dobra, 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 dobra. O, ja cię kręcę, dobra.
Bam, bam, bam.
I teraz tak, budujemy wielką bazę, widzowie. Jak zbudujemy bazę, to zaraz do was wrócimy. Dobra, widzowie, wydaje mi się, że prawie skończyliśmy. Zobaczcie, jak to wygląda. Te wszystkie rekiny do mnie mgną, że chcą mnie zjeść, bo tutaj jest fosa z rekinami. To wszystko przygotowaliśmy tylko po to, żeby te dziewczyny nas nie zauważyły. Dobra, tutaj mamy, zobaczcie, tutaj kolce po całej długości dookoła naszej pięknej bazy. Przygotowaliśmy wszystko i tutaj mamy, zobaczcie, wszystko jest, żeby nikt się do nas nie doszedł. Rekiny, tam jest lawa i tutaj z Majkiem, zobaczcie, budowaliśmy taki ala zamek normalnie, zobaczcie, Wieżę, tutaj mamy, tutaj mamy flagi. Cześć, Majki. Tutaj mamy, o.
Tak jest, tu mamy wszystko, jeszcze wejście na wieżę.
Tutaj stąd. Tak jest, tutaj stąd będziemy mogli patrzeć na to, gdzie one są w ogóle. Dobra, ale schodzimy sobie na dół, bo tutaj mamy, zobaczcie, drabinki, drabinki do góry. Jak sobie wejdziemy drabinką do góry, pyk, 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 o, o dobra, zejść, o, dobra. Tu tutaj mamy taki, o, czekaj, Majki nie zrobił dziury, żeby coś było widać. Tutaj, o, tu tędy, o, tutaj, dobra, i tutaj jest wyjście do góry.
Niechcący, Niko!
Dobra! I tutaj mamy, zobaczcie, bronie przygotowane do jakieś trójzęby, żeby się bić z nimi, jeżeli będą wchodzić do nas. I tutaj jest najlepsza broń, najlepsza, ale jeżeli widzowie chcecie zobaczyć, jak ona działa, to musicie zostawić łapkę w górę, zostawić subskrypcję, a my wykorzystamy ją wtedy, kiedy przyjdą te zakochane dziewczyny w nas, to wtedy będziemy i użyjemy tego. Dobra, ciekawe, gdzie one są, Majki, co? Bo na razie...
A, nie mam pojęcia, Niko. Hmm.
Na razie ich nie widzę. Eee, mam jedną, widzę! Zachowała się za tym tym, zobacz, widzisz? Przed nami jest.
O, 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 i co my teraz zrobimy, Niko?
O nie, o nie, o nie, dobra, na razie zostawmy ją, zobaczymy, czy sobie poradzi. O, widzisz?
One się śmieją.
Śmieje się. Ciekawe, z czego ona się śmieje. Czego ty się śmiejesz? Yy, no i co? O, zobacz, tam jest druga.
O nie, o nie, o nie, o nie.
Yy, ona wypłynęła z wody. Dobra, ciekawe, gdzie jest jeszcze jedna.
O, o.
No ja, dobra, Majki, Majki, słuchaj. Musimy się zbroić, weź w ręce normalnie broń jakąś, jak coś, to będziemy ich bić z daleka.
E, mam kotwicę w ręku.
Dobra, jak coś, to walniesz im z kotwicy. Dobra, tutaj wszystkie te rzeczy muszę poustawiać, tak, widzowie.
Dobra.
O, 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 jakieś już gadają, już coś gadają.
O, o, o.
Biorę snajperkę. Y
Nie chowajcie się.
nie ma nas, nie ma nas. O, przyszła trzecia, zobaczcie. Widzowie, jest normalnie trzecia.
O nie.
Jak coś, to mam ją na celowniku. Ej, nie podchodź! Nie podchodźcie!
O, o, o.
Musimy się do nich dostać jakoś. Chodźcie, próbujemy.
Nie ma, nie ma, nie ma.
O nie.
I co, zobacz, zobacz, one idą, idą i normalnie przeskoczyły przez lawę. O, wpadły, wpadły jakieś, wpadły jakieś. O, o, zobacz, i poszło się zagasić.
O, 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 o.
Dobra, poszło się zagasić, a ta się pali ciągle. I co ty się palisz, halo, hi, hi. No i co? No i co? Ej, ona, ty.
Udaje nam się, Niko, udaje nam się.
Ej, ale ona wpłynęła normalnie do basenu z rekinami i wypłynęła. Co to w ogóle jest grane? Nie mam pojęcia.
E, jak to możliwe?
Rekinów.
Nie no.
Ej, Niko, trzymaj. Patrz, co ja mam.
Co to masz? O, granaty, to mi się podoba, Majki, to mi się podoba.
Tak jest.
Dobra, dawaj, podnoszę je.
Uwaga.
Dobra, i hop.
Bam! Wow!
O, dostała! Ahaha. Dawaj do wody, do wody, te rekiny nam pomagają. Hopsa i pum, a i masz, a masz.
Tak jest, bam! A masz!
A granatami was rzucamy, a co mamy robić? Dobra, i pum.
Hihihi.
Ahaha, dobra, Majki, to działa, to działa, super.
Tak jest, odstraszamy je, Niko, odstraszamy je!
Na razie, na razie, przegracie, przegracie, musicie uciekać, musicie uciekać, macie jeszcze granata takiego, zobaczcie, takiego, uuu, w górę go wyrzuciłem.
Wow. Wow, ale on leci! O, żeby on w nas nie walnął!
Ole, leci, leci, nie, nie walnie, zobacz, leci, leci, o, tutaj spadł, wow, dobra, dobra, ej, zobacz, one się dalej chowają.
O, dobra. Wow, na dół spadł, wow. Ale idę nakarmić może rekiny, wiesz?
Tak, nakarm je, nakarm je, a ja patrzę, co one robią, bo one tutaj się chowają normalnie.
O.
Ciekawe, co one tutaj knują. Hmm, wejdę trochę...
Co? Co tu się dzieje?
O, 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 Niko.
Ej, zabijają nasze rekiny! O nie!
O nie, tylko nie nasze rekiny. O, o.
O nie, zobaczcie! Wskoczyła do wody, zobacz, ona przechodzą, Majki, rzucaj granaty, rzucaj granaty!
O nie, rzucam granaty.
Tak, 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 tak! Dobra, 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 ej, one z rakietnicy jakieś strzelają!
Idę, idę, zamknę przejście, zamknę przejście nam.
Dobra, dobra, do góry, muszę do góry iść, do góry, Majki! Chodzę na naszą tajną broń, widzowie!
Tak, wchodź, wchodź tam.
Czekaliście prawie na to, więc teraz pokażę wam, co to działko robi. Dobra, wchodzicie tak i bum, i teraz bum!
Dobrze, Niko, trafiasz je.
Musicie! Teraz bum! Zobaczcie, widzowie! Teraz macie, a masz, a masz, <laughs> aha, zobaczcie, a masz! Tak jest!
Dobrze, Niko, dobrze. Celujesz, ale dobrze, wow.
I znowu zostało odstraszone. Tak jest, normalnie mamy już następny punkt. Ej, co to było?
Wow. Ej.
Przeleciało przez nasz domek.
Wow, obok ciebie centralnie, Niko.
Wow. Normalnie one strzelają z jakichś rakietnic. Ej! O nie, ej, uważaj! Ej, zobacz, one normalnie trafiają w naszą bazę, ale nic nie robią sobie. Ej, rozwaliły nam wieżę teraz!
O, o nie! O nie, moja wieża!
O nie, o nie, o nie, dobra, ja zaczynam strzelać do nich.
O, o.
Miarka się przebrała.
E, o, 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 oni dalej strzelają.
Zobacz, a masz, a masz, a masz, a masz, a masz, a masz! A macie, ej, skończyły mi się naboje, Majki. O nie.
Nasza wieża, spójrz na to, Niko.
O nie, kolejna wieża.
O nie.
Ej, zobacz, Majki, oni przechodzą tutaj, bierz broni jakieś.
Wiem, idę na to, muszę, muszę mur naprawić szybko, mur naprawić.
Biorę, biorę, biorę jakieś tutaj. Dobra, naprawiaj mur, a ja biorę to. I teraz macie z tego lasera.
Okej, okej.
Uciekać stąd, uciekać. A ty ona już jedna wlazła, jedna wlazła.
O nie, wynocha stąd!
Weź ją, Majki.
A macie!
A macie, a macie, a macie. Uciekaj stąd, uciekaj stąd.
Tak, o.
Dobra, Majki, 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 Majki.
Ja szybko buduję tutaj.
Co tu się tak buduj tutaj, odbudowuj, moje, moje naboje się kończą. Nie wiem, co w sumie już zrobić. A masz, uciekaj stąd. Skończyła mi się broń, Majki, skończyła mi się broń. Ja cię kręcę, dobra widzowie.
O, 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 o.
Musimy się szykować na taką wojnę.
Niko, uważaj za tobą!
Co? Co, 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 co? Gdzie?
Za tobą na górze!
Uaaaa, Majki, pomóż!
A masz! A masz z granatów!
Strzelam do niej! Odejdź stąd! Odejdź stąd, odejdź stąd, odejdź stąd, odejdź stąd, uciekaj, uciekaj stąd.
Tak jest!
Ej, ta zielona też już weszła, dobra.
Co one wyprawiają?
Majki, na samą górę wchodzimy, dobra, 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 do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry.
Dobra, szybko na samą górę.
Szybko, szybko, uuu, dobra, dobra, jestem tu.
Eee, o nie, o nie, o nie.
Dobra, dobra, Majki, szybko, szybko, do góry, do góry.
Okej.
Dobra, dobra, tędy, tędy, tędy. O, ona tu jest na wieży, widzę ją.
Tak jest.
A, dobra, Majki, wyżej, musimy wyżej.
O nie, o nie, o nie.
Dobra, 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 czekaj, Majki, tu poczekaj.
O, szybko one strzelają. O.
Musimy obmyślić jakiś plan.
Tak jest, Niko. I chyba nawet wiem, co zrobimy.
O, one strzelają.
Bam! Chodź za mną!
Ej, co? Co ty robisz?
A, dobra.
Czemu w gaciach jesteś?
Musimy ostrożnie zejść jakoś tutaj. Eee.
Yy, dobra. A, spadłem, ała, ała.
Czekaj, ja te bloki. O nie, Niko.
Yy, spadłem, chodź.
Czekaj, ja już tutaj mam. Eh, dobra.
Ale czemu my tu schodzimy? Gdzie my idziemy?
Patrz, tutaj ukryłem skrzynkę z rzeczami.
Skrzynkę ukrytą. Nie no, ty to masz, Majki, łeb. Wow, co to jest?
Tak jest! Bierz te rzeczy i się ciesz nimi, bo są super.
Uuu, dobra. Dobra, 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 zaraz zobaczymy, co to w ogóle jest. Co tu Majki przygotował. Ja sobie przygotuję je. Co to jest, co to jest?
Daj mi jakiś trójząb.
Dobra, masz trójząb. Ale co to jest?
Uuu.
Wow, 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 to jakaś broń jest. Zobaczcie, to jest normalnie trójząb taki jakiś morski.
Tak jest!
Ja cię, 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 dobra.
O, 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 o.
Tu są jakieś, ej, tu są jakieś, dobra, zrobię im burzę może ty. Majki, co ty na to?
O, dobra, rób, rób, rób burzę szybko.
Dobra, dobra, robię burzę, bum.
O, ej, zrobiłeś nad nami burzę!
Ej, zrobię nad nami, a, ej, uważaj, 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 uważaj.
O nie, o nie, o nie, tylko nie to.
Dobra, co jeszcze w tej różdżce jest? Ej, ja ci kręcę, dobra, y, tu tylko burza i w tej różdżce, ale masakra, dobra.
Nie, nie tylko, Niko. A, ty się nie znasz na różdżkach.
Dobra, dobra, to spróbuję, spróbuję, spróbuję. Dobra, dobra. Au, ała, piorun.
Trafiłeś sam siebie piorunem, Niko.
Ej, w... Ej, puścił się deszcz, dobra, zobaczymy, co dalej jest.
O, u, we mnie trafiłeś, obok mnie.
Eee, postawiłem jakieś stworki!
O, rzeczywiście, e, lepiej ich nie dotykajmy, Niko.
A, dobra, uciekaj, uciekaj, stąd, uciekaj, uciekamy.
O, o. Tak, tak, tak.
Dobra, mam jakieś ten...
Wow.
O, Majki, te, te, takie bronie są bezużyteczne, nie wiem, co z nimi zrobić. Ale dobra, wiesz co?
O, faktycznie, Niko.
Wiesz co, słuchaj, mam pułapki tutaj. Może mam takie, takie klatki dla nich, to może zrobimy jakąś pułapkę na nią, co?
O, dobra. Tak jest, patrz, postawmy jedną może tutaj.
Dobra.
Bam.
Ej, a może tak, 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 zróbmy to tak, tutaj pyk, jedną.
O.
Jedną przed drzwiami, dawaj, chodź ze mną, chodź ze mną, szybko, szybko.
O, dobra, dobra, po cichu. One chyba nas szukają.
Tylko żeby nas nie zauważyły, tak, one gdzieś tutaj są.
Tak, tak, tak.
O, Majki, one normalnie gdzieś są, tylko nie wiem gdzie dokładnie.
O, o.
Dobra, dawaj, dawaj, tutaj, tak, o, tak, tak.
Tutaj, tak, okej.
Tak, o, dobra. Jeszcze może jakieś po prawej stronie, tu, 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 tu.
O, tak, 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 to jest dobry pomysł.
Dawaj, o, tutaj są te potwory, to uważaj, to nie, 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 lepiej nie, lepiej nie, lepiej nie.
Oj, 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 ja jednak nie chcę do nich podchodzić.
Dobra, yy, to słuchaj, Majki, zrobimy tak, zrobimy tak. Zwabimy jedną do tej jednej, a kolejne dwie do tych tutaj przed drzwiami.
Dobra, w porządku.
Czekaj, a może zrób, oj, żeby nas nie zauważyła tylko, bo ona tutaj jest, zobaczcie.
O, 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 o.
Ej, dobra, dobra, chodź tutaj, weź zrób tutaj jeszcze dziurę, jeszcze większą, yy, na drzwi.
E, na drzwi? Dobra, już kopię.
Tak, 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 kop, kop, kop.
E, gdzie ja położyłem sobie tą siekierkę?
Dawaj, dawaj, te potwory są w środku.
Ech.
Ja cię, Majki, dobra, szybko. Yy, dobra, jesteśmy, tylko zapraszam pojedynczo. Jesteśmy po schodach w dół, musicie zejść. Tylko pojedynczo, pojedynczo, zapraszam, jedną zapraszam. Mhm, witam. A, mam jedną, mamy jedną, mamy jedną, Majki, tak jest, tak jest.
Udało się, udało się, Niko!
A, dobra, y, kolejne zapraszamy.
Ona rzuca kwiatkami!
A nie, tam gdzie te kwiatki. Zapraszamy przed drzwi, jesteśmy przed drzwiami. Zapraszamy. Tak, tak, tak. Mamy, mamy dwie, mamy dwie, mamy dwie.
Chodźcie do nas, jest! Udało się, Niko! I jeszcze jedna, ale gdzie ona jest?
O tak, nie, mamy dwie, normalnie są dwie. Tutaj jest, a nie, ona nie jest złapana, Majki. O nie, o nie, została jeszcze ostatnia.
O, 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 o.
Eee, Majki, uciekaj, uciekaj!
Eee... Uciekamy szybko, Niko!
Dawaj do wody! O, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry!
O nie, rekiny!
Dobra, dobra, uciekaj, bo cię rekin goni, rekin cię goni!
Odejdź, rekinie, odejdź! O nie, o nie, o nie! Eee, tylko nie to.
Dobra, Majki, słuchaj, wykop, wykopiemy tu, wykopiemy tu, wykopiemy tu, pyk, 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 pyk.
Dobra, szybko, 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 szybko.
Dobra, dobra. Ona, ona jeszcze zaraz dopiero przyjdzie, dobra, zostawię te pułapki tu.
Okej, oj. Tak, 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 oj.
Dobra, weź to jeszcze rozwal to. Dobra, dobra.
Bam, e.
Yy, no, chodź, chodź, tutaj jesteśmy.
Tak.
A tak, tutaj jesteśmy, cześć, cześć, cześć.
Tak, tak, tak.
A, mamy ją!
Udało się, Niko! Teraz możemy się spokojnie poopalać, tylko wyłącz już ten deszcz, żeby była ładna pogoda.
Tak jest. E, no dobra, czekaj. Abracadabra, hokus pokus, wyłączam des. Raz, dwa, trzy. O, zobacz i co? Zrobiło się ładnie, cieplutko znowu.
Tak jest, przestał padać deszcz, a my możemy wracać do opalania się, Niko.
Tak jest. Wy tu zostajecie, jedna dziewczyno. Ja idę zobaczyć, jak te tamte kolejne siedzą jeszcze. O, i widzę je.
Nie ma, siedzicie, zobacz, tu jest kolejna, <laughs> haha, już mamy dwie złapane.
Tak jest, one są złapane.
Dobra, dobra, zobaczmy. I jeszcze jedna tutaj jest złapana, widzowie, zobaczcie. A, tu jest, tu jest, normalnie złapana.
Tak jest, Niko.
A, Majki, chodź, wracamy na nasze leżaczki poopalać się, chodź, idziemy.
Tak jest, wracamy, Niko.
O, widzowie, jakie super, zobaczcie, cieplutko, ja się z Majkim opalam. Jeżeli wam się odcinek podobał, no to zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie subika. No i lecimy, na razie!